Dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale o nazwie Michał Gada. A dzisiaj będę mówił o historii, bo jutro mam z tego sprawdzian. Mam tutaj losowe pytania wylosowane z internetu, żeby się na niego nauczyć. Odtwarzajcie to, kiedy macie sprawdziany. Przechodząc do rzeczy, zaczynajmy! Politeizm to, to znaki pisma starożytnych Egipcjan, to pięć pierwszych ksiąg Starego Testamentu, czy zabalsamowane zwłoki, czy wiara w wielu bogów. Poprawna odpowiedź to, to wiara w wielu bogów. Kochani, politeizm, poli oznacza, kochani, słowo wielu. A wielu, no to jest od razu wielu bogów, politeizm. A teizm to są chyba bogów, więc politeizm, poli, wielu, teizm, bogów. Zapamiętajcie sobie to w, w swoich mózgach. Zaczynajmy dalej. Mumia to znaki pisma starożytnych Egipcjan, czy to pięć pierwszych ksiąg Starego Testamentu, czy to zabalsamowane zło, zwłoki. Kochani, prawidłowa odpowiedź to mumia to zabalsamowane zwłoki. Kochani, jak była, byli faraonowie, którzy umarli, no bo każdy umiera, niestety to jest prawda, każdy niestety umrze. To słuchajcie, brano ich i wydobywano z nich cząstki. Wszystkie cząstki, żeby ich ciała nie były skażone. Bo wierzyli w to, że jeżeli ciała nie będą skażone, to pójdą do wieczności, kochani. I wierzyli w to, że je, nie wyciągali serca, kochani. A wiecie, dlaczego nie wyciągali ich serca? Wyciągali wszystko, żołądki, mózgi, to wszystkie te obleśne rzeczy. Zostawmy ten temat. Ale nie wyciągali serca, wiecie dlaczego? Bo, kochani, wierzyli w starożytnych Egipcjan, że jeżeli postawią serce na wadze z piórkiem i piórko będzie cięższe niż to serce, to wiecie, co się okazywało? Że idziecie do ich niby władcy Ozyrysa, który mówi, że albo przechodzicie dalej do ich niby świata, albo zostajecie zjedzeni przez psy. Jeżeli serce było cięższe, oznaczało, że masz bardzo dużo grzechów i pies nie dość, że ich taki pies zjadał to serce, to jeszcze to nic z tobą nie robili, tego nie wiem, co robili. Tego musicie się dowiedzieć. Dobra. Tora.
To znaki pisma starożytnych Egipcjan to pięć pierwszych ksiąg Starego Testamentu, czy to wiara w jednego Boga? Kochani, oczywiście, że Tora to pięć pierwszych ksiąg Starego Test- Testamentu. Biblia składa się z dwóch części. Stary Testament i Nowy Testament. A Żydzi wierzyli tylko w Stary Testament. Zapamiętajcie sobie to. Oni nie wierzyli w ten Nowy Testament, gdzie Pan Bóg według katolików powstał. Znaczy urodził się i tam umarł na krzyżu za nasze grzechy. Pamiętajcie to. Dalej. Hieroglify to znaki... Czy to znaki pisma starożytnych Egipcjan, czy pięć pierwszych ksiąg Starego Testamentu, czy wiara w jednego Boga? Oczywiście, kochani, że to znaki pisma starożytnych Egipcjan. Kochani, pisma to były pismo obrazkowe. I pismo obrazkowe znali tylko, znali tylko wezyr, kapłani, wezyr, kapłani, bardzo przepraszam, wezyr, kapłani i pisarze. Przechodzi, przechodzi, bardzo trudny był ich znak. Słuchajcie, każdy znak oznaczał jakąś liczbę. Jak my teraz mamy abecadło, to chyba każdy wie, nawet z przedszkola, abecadło mamy, to oni zamiast tych tam trzydziestu, trzydziestu liter, oni mają do każdego znaka przypisano jakąś li- literkę. Tak na przykład, nie wiem, sowa to na przykład u nich jest cecha. Na przykład orzeł to u nich jest w. Ale tego nie odkryto, bo na przykład może być tak, że nie wiem, sowa oznaczała słowo Michał, a na przykład y, wąż oznaczał gada. I wtedy składa się sowa i wąż i to jest Michał gada. Zaczynajmy następne. Czwarte. O, przecież trzecie. Trzecie. Przedstaw najważniejsze cechy religii żydowskiej. Oni wierzą w judaizm. Wierzą, że Mojżesz ustanowił przymierze z Panem Bogiem. Wierzą w Torę, a Tora to pięć pierwszych księg zapisanych ze Starego Testamentu. Świętują szabat, a szabat to, że wieczorem w piątek do soboty odpoczywają sobie.
A cała ich wiara to jest monoteistyczna. Pamiętacie, jak przed sekundą mówiłem o politeizmie? Politeizm to wiara w wielu bogów. Czyli zamiast w dwóch, wierzą na przykład w czterech. A monoteistyczna to wiara w jednego Boga. Zapamiętajcie to. Przechodźmy dalej. Czwarte. Zamaluj kratkę przy poprawnym zakończeniu zdania. Nie będę teraz zakreślał. Najwybitniejszy władca żydowski, który zbudował w Jerozolimie świątynię, to Salomon. Możecie, pom- możecie pomyśleć, że to był Dawid, ale to nie jest prawda. Salomon ją zbudował. Dawid pokazał swojemu synowi, gdzie on ma ją zbudować. A wiecie, dlaczego Dawid nie zbudował tego? Bo Dawid toczył walki. A Salomon był spokojnym człowiekiem, nie takim jak ja. I wybudował to za niego, wybudował za niego, kochani, świątynię. Następna kartka. Piąte. Podkreśl rysunki przedstawiające kapłanów starożytnej religii. Następnie połącz ją z nazwami ludów, do których należeli. Sumerowie byli ubrani, kochani, w takie półpłaszcze, półsukienki z skór zwierząt. Zapamiętajcie. Sumerowie byli ubrani ze skór zwierząt, robili sobie ubranka. Egipcjanie byli ubrani w, w płaszcze, mieli kadzidła niektórzy i byli ubrani w takie suknie z sandałkami, bardzo ładnie. A Izraelici mieli ubrany biały strój z krzyżem i z taką pałką jakby, która miała na końcu zawieszoną taką jakby falbankę. Tyle. Nie będę wkręcał się dalej. Szóste. Przeczytaj zdania dotyczące osiągnięcia ludów starożytnej Mezopotamii. Następnie zamaluj kratkę przy zdaniu, zdaniach pra- prawdziwych. Czyli jeżeli jest poprawna, dajemy fa- fajeczkę, jeżeli jest zła, dajemy X. Zaczynajmy. Dzięki umiejętnościom wyrabiania cegieł mogli wznosić wysokie piramidy. Tak.
Zdecydowanie tak. Oni umieli bardzo dobrze astronomię. Umieli astronomię i matematykę, więc umieli sobie obliczyć, co do czego trzeba zrobić, żeby podstawić taką cegłę, która ważyła ponad dwa tysiące tonów. dwa tysiące, tysiąc coś. One wcale nie były takie letkie. A wiecie, ile to jest ton? Pamię- zapamiętajcie sobie. Ciężarówki mają takie zapakowane, mają na przykład, nie wiem, po pięćdziesiąt ton. I oni na takich zwykłych linkach, nie wiem, jak się szyje spodnie, to takimi troszeczkę grubszymi linkami mieli pozawiązywane te cegły, ważące po dwa tysiące ton. Wiecie, ile to jest? Się w głowie nie mieści. Dalej niestety tego nie, nie wiadomo, jak oni wznosili te piramidy, na czym. Bo to były czasy przed naszą erą. Więc kompletnie nie wiadomo. Niedawno wymyślono dźwigi. Ile dźwigi temu wymyślili? Z pięćdziesiąt lat temu? Mówiłem, że będę odchodził z tematu. Dawajmy do następnego. Naczynia gliniane. Dzięki używaniu koła garncarskiego miały regul-, regularne, regularne kształty. Oczywiście, że nie. Wtedy nie było y, naczyń, które mogły robić te garncarskie rzeczy. Oni sami je ze swoich rąk robili. Miseczkę, garnuszek, yy, kubeczek, talerzyk. To nie były jakieś porcelany piękne za pół miliarda. Kochani, nie. To było istne po prostu czarne coś, które wyglądało jak talerz, dało się na tym położyć jedzenie i tyle. Pytanie C. Dajemy tam X, pamiętajcie. C. Wprowadzili sześćdziesiąty system liczenia, używany obecnie w obliczaniu kątów i mierzenia czasu. Oczywiście, że tak. Pamiętacie, jak mówiłem o, o tym, jak oni te cegły kładli, żeby zrobić piramidę? Mówiłem. Więc umieli bardzo dobrze astronomię i matematykę, żeby pokłaść te cegły. Więc oczywiście, że umieli. Więc oczywiście, że to oni zrobili sześćdziesiąty system liczenia. To oni znali tak dobrze astronomię, że mogli zobaczyć, I obserwować, przez ile działa się, działa się jedna doba. Teraz jedna doba to jest dwadzieścia cztery godziny, to oni przez ten dłuższy czas potrafili to zobaczyć, potrafili to wykminić, rozpisać, bo oni znali tą astronomię, a bardzo mało osób znało tą astronomię. Mówiłem, mówiłem o cegłach, ja, ja czasem tak będę gadał. Chodziło mi o bloki skalne, no mówiłem, że będę schodził z tematu i gadał głupoty. Ale przechodźmy do D. Na podstawie obserwacji astronomicznych opracowali kalendarz. Tak. Tak jak mówiłem, oni znali astronomię, więc umieli na tej podstawie zrobić kalendarz. To już mówiłem, przechodźmy dalej. E. Posługiwali się pismem alfabetycznym i klinowym. Oczywiście, kochani, że nie. Klinowe wymyślili Sumerowie. Egipcjanie pisali hieroglifami. Następne, piąte zadanie. Egipcjanie. Dobra. Podpisz rysunki przedstawiające budowlę, na następnie połącz je z nazwami ludów, które je budowali. Egipcjanie budowali piramidy. Łączymy z piramidami. Sumerowie budowali podłużne domy z kamienia. A Elici mieszkali w namiotach. Żyli w koczowniczym trybie życia, bo szli do ziemi obiecanej. Szóste zadanie. Kałady, kanały nawadniające doprowadzały wodę z morza do pól oddalonych od niego. Tak, Sumerowie to wymyślili. Była wielka rzeka. Oni się osiedlywali przy rzekach, przy morzach. I ta rzeka, byli tak mądrzy, że umieli wymyślić i obliczyć sobie, kiedy wyjdzie ta woda i ten ocean ją tak podniesie ocean tą wodę, że ona, żeby im nie zalewała tych ich wszystkich roślinek, tych wszystkich ich pól. I wymyślili, że będą robić rowy. I z tych rowów sobie brać przez jakieś tam sitko, wiaderko, które sobie zrobią i podlewać te roślinki. Bardzo byli mądrzy. I to jest prawidłowa odpowiedź. Jednym z największych osiągnięć pierwszej cywilizacji było stworzenie pisma. Tak! I wtedy, kochani, zaczęła się epoka brązu. Zapamiętajcie to. I to był rok trzy tysiące pięćset lat przed naszą erą. trzy pięć zero zero. Zapamiętajcie.
Dobrze. C. Ludy, które stworzyły najstarsze cywilizacje, posługiwały się pismem alfabetycznym. Nie, posługiwały się pismem rysunkowym. Oni nie umieli pisać ani czytać. Pierwsze cywilizacje starożytnych rozwiązały się nad wielkimi rzekami. Oczywiście, kochani, że tak. Jest kilka zasad dlaczego. Pierwsze, mieli wodę do podlewania swoich pól. Drugie, mieli się gdzie myć. Trzecie, mieli wodę do picia. Czwarte, wymyślili później piwo, czyli alkohol. I to jest prawda, możecie się teraz śmiać i mnie wyzywać, ale to jest prawda. Następne E. Najstarszą cywilizację stworzyli Sumerowie. Tak, to jest prawda, to jest najstarsza cywilizacja i pierwsza cywilizacja wszystkich ludzi. Zadanie siódme. Rozwiąż krzyżówkę. Najważniejszy wynalazek Sumerów. Pismo klinowe. Wiara w jednego Boga. Monoteizm. Religia Izraelitów. Judaizm. Według mitologii egipskiej była żona Ozyrysa. Izyda. Zapamiętajcie, Izyda była boginią magii i boginią rodzin. A teraz powiem wam o mojej ulubionej, najulubieńszej rzeczy, czyli o epoce kamiennej. Zaczynajmy. Ludzie z epoki kamiennej mieszkali w jaskiniach. Kiedy była burza i zapalały się różne krzewy, bo jak walnie piorun w coś, to od razu zaczęło się palić jakiś krzew czy coś. Biegła cała jaskinia z patykami, z wszystkim, żeby wziąć troszeczkę ognia i żeby się ocieplić. To była ich taka jakby bardzo ważna rzecz. Przez ten ogień mogli odstraszać zwierzęta, które chciały ich zabić, albo podpalić jakieś zwierzęto, a później sobie zjeść pysznego jelonka czy coś. Następna rzecz. Prowadzili koczowniczy tryb życia. W jednej jaskini, zgadnijcie, ile ich było. Ani nie dziesięć, ani nie dwadzieścia, bo ich dwadzieścia pięć albo trzydzieści, jak i nie więcej, kochani. Następna rzecz. Kiedy ocieplił się klimat, to człowiekowi wypadł nasionko. I nagle popatrzył ten półgłówek, że ej, jak wyrzucę nasionko, to mi wyrosną z tego na przykład malinki.
No i pomyślał, wezmę kilka tych nasionek, wyrzucę, to może mi kolejne malinki urosną. I tak rzucał, rzucał, aż mu wyrosło dwieście takich malinek, trzysta i z tego miał swoje pierwsze pożywienie. A wiecie, jak nazywała się ta cywilizacja? Od myśliwych do rolników. I teraz od wyrzucenia takiego głupiego, teraz głupiego, w tych czasach to tak, tego jedynego nasionka, zaczyna się młodsza epoka kamienna. Następne. Ludzie z młodszej epoki kamiennej robili sobie domy z kamienia, a dachy robili ze słomy. Wysiewali pola, na których była różne żyto, a z żyta można było robić mąkę. Później brali to żyto, ubijali przez albo jakiś kamień, czy coś i robili chleb, czy, czy jakieś inne. Potrafili tkać, czyli zamiast robić w paleolicie, w paleolicie robili sobie ubrania z skóry niedźwiedzia, czy z czegoś, kogo upolowali. Przechodząc dalej. E, ro, e, potrafili, nie tak jak w paleolicie, brać takiego kamienia, a ten kamień to było ich jedyne coś, przez co ubijali te zwierzątka. Wiecie, jak nazywał się ten kamień? On nazywał się pięściak. A teraz potrafili już zrobić jakoś, yy, jakieś drewienko, yy, przywiązać jakąś linkę do tego, do drewna i kamieniem przywiązać drewienko do patyka i przez to zrobić sobie jakiś toporek, kilof, łopatę, która była, była im później potrzebna. Oczywiście to był neolit, a nie paleolit. W neolicie później wymyślono łuk, czyli ze skóry jakiegoś zwierzęta brali coś, patyk nadziewali w ogniu, robili tak jakby, tak jakby C obrócone, nabijali na to patyk, przyszywali to, obwijali słupłem i, do, i strzelali do zwierząt, żeby mieć jedzenie. Zaczęli wymyślać, że jeżeli będą mieli dwie świnki, to z tych dwóch świnek może pojawić się im kolejna świnka. Że jeżeli będą hodować, nie wiem, sześć świnek, to na przykład za kilka miesięcy będą mieli dwanaście świnek. Nauczyli się po prostu mnożyć te świnki.
Nauczyli się, że przecież nie, później nauczyli się, że można robić jakieś ogrodzonko dla tych świnek, żeby one miały coś jeść, czy jakichś baranków. A wcześniej, wiecie co robili? Brali te zwierzątka i je mieli w domu. Razem w domu z nimi mieszkali. Czyli masz, jak masz pokój, to w pokoju mieli trzy świnie. Trzeba było nieźle z mopem latać. To chyba tyle z tego odcinka. A ten kanał nazywa się Michał Gada.